Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym vlogu. Pewnie będzie jakiś z muzeum, bo jesteśmy w Muzeum Shenzhen. Także tak, jakaś wystawa pand jest. Także pewnie coś będziemy obczajać. Uuu.
That's like me when I wake up in the morning.
To ty gaba.
That video of like all the lions in the museum and there's just like one goofy looking one. Oh, he's giving that. He looks like the Fantastic Mister Fox though.
That's me for you. Wicz, masz własną ekspozycję dzisiaj. O co B? O. Kolejna wystawa. Tym razem jakaś prehistoryczna, albo starożytna, o tak to ujmę. I są nawet po angielsku. Także może nawet uda mi się coś opowiedzieć. Bo u pand nie było nic po angielsku. Tylko śmieszne zwierzę. No. Wystawa jest podzielona na pięć y, części, czyli część opowiadająca o pierwszych ludziach, którzy przybyli na te tereny. To jest właśnie tutaj. Potem mamy część o tym, jak stało się to miastem. Potem część o tym, jak e, o morskiej ekonomii, morskim biznesie, jak to to wyglądało. Potem o tym, jak to wyglądało z... Kurczę, poczekajcie. Potem jak to wyglądało z obroną, jako obronne miasto oraz e, starożytna, starożytne migracje. Także tutaj ta część to są najstarsze wykopaliska. Pokazuje, jak ludzie już żyli siedem tysięcy lat temu tutaj, jakie mieli naczynia i jak tutaj wyglądało życie. Takie fragmenty. Na przykład tego.
Także tak. Off to the next one. Tutaj mamy przedstawienie jakiegoś grobu, który tutaj generalnie robili ludzie oraz jakiś część kolejnej jakby glinianych naczyń. I to generalnie było coś takiego, że tutaj jest opowiedziane o początku miasta, czyli jak on był imperator Qin, jeśli mogę go tak nazwać, e, stwierdził, że zacznie podbijać te południowe e, plains, czyli południowe niziny oraz e, że zacznie tutaj się migracja i tutaj takie są początki tak naprawdę tego Shenzhen jako miasta założonego w dwieście którymś roku, dwusetnym którymś roku przed naszą erą. No, także jednak jest długa historia, a nie tylko miasto założone osiemset lat temu, tylko jakieś te początki były faktycznie wcześniej. A teraz do jak to wyglądał handel morski. No to generalnie handel międzynarodowy zaczął się w ósmym wieku, morski taki. Normalnie statki przy, przypływały do Guangzhou, ale to były bardziej trasy z Afryką i z Indiami i z Bliskim Wschodem, bo w Europie jeszcze wszyscy pływali. Rozwinięta była ta gospodarka, normalnie ustanawiali miasta, jakieś administracje i sądy oraz mieli własne monety, jak widać, nie było to jakimś problemem. No i produkowali perły i sol, sól morską, generalnie to były jakieś takie dwa największe te. No tutaj ziomki coś robią, teraz nie wiem co. O, perły. No. Mamy część poświęconą Shenzhen oraz okolicom jako portowi obronnemu tak naprawdę. Od szesnastego do dziewiętnastego wieku, nie, od czternastego do dziewiętnastego wieku generalnie byli tu atakowani, jako że była to jedna z popularniejszych e, dróg morskich, więc na początku byli japońscy piraci, później byli Portugalczycy <laughs> i inne kolonie, czy inne e, kraje europejskie. No i generalnie się bronili i poustanawiali forty, więc w sumie sześćset lat siedzieli i się bili. I była jakaś pierwsza bitwa z Portugalczykami i generalnie Portugalczycy przegrali, więc się tym chełpią. Teraz tak zwany kolejny chiński klasyczek, czyli jak decyzją jednego chłopa przesiedlano dwieście tysięcy ludzi albo jakieś setki, bo sobie tak zdecydowali. I był jakiś okres, gdzie po prostu jak się tam imperator, czy tam król, czy cesarz wysłał po prostu dwieście tysięcy żołnierzy tutaj, oni coś tam przegrali, ale się osiedlili i tak się stała kantońska kultura w tej okolicy, bo się wymieszali z tymi ludźmi, co tu byli. No ale tak zwany chiński klasyczek.
Ale to jest dorobek kulturowy inszy od pekińskiego i północnego. Także jakieś plusy tam są. I to koniec tej wystawy. Tu, tutaj jest wystawa o bardziej no, współczesnej historii Chin, czyli o ostatnich stu czy tam dwustu latach, jak stawiali opór e, Brytolom, e, walcząc o wolność i przy wojnach opiumowych. E, ale jest nawet napisane tutaj, nie wiem, że uda mi się nagrać, że nawet swoje własne dynastie opisuje jako złe. Coś w takim negatywnym świetle, tak, że burżuazyjnie demokratyczne rewolucje przeciwko no, feudalnej autokracji dynastii Qing. Jest to całkiem ciekawe do zobaczenia. No oraz ich zwycięskie tutaj oraz niesprawiedliwe traktaty z Nanking i Peking. No ale to jest takie bardziej współczesne spojrzenie, więc też coś ciekawego. Klasyczek. Ale spodziewałem się, że będzie więcej antyzachodniej jakby retoryki, a bardziej jest anty-Chiang Kai-shekowi, który był jakby tym przywódcą demokratycznego, demokratycznych Chin. Dużo jest o powstaniu tej chińskiej partii komunistycznej, no ale jako, że to był ten okres w trakcie przed pierwszą, przed drugą i w trakcie drugiej wojny światowej. No bardzo jest, znaczy, no bardzo, nie, nie ma jakiejś mega retoryki takiej, że Japończycy nasi śmiertelni wrogowie albo Brytyjczycy, taka jest bardziej, przynajmniej po angielsku. To jest taka bardziej miękka, że tak to ujmę, bardziej jest nastawiona na wewnętrzne konflikty i na przewodnictwo, na przewodnictwo Chin, na przewodnictwo e, tego komunistycznej jakby partii i powstania tutaj, taki powstań i takiej pracy u podstaw, partyzantki i tak dalej. To jest taki główny w sumie theme tutaj. No. Ale tak, bardzo spokojnie jest to pisane. Myślałem, że będzie ciekawsze, bardziej emocjonujące. Hello!
我到深圳博物馆嘛。